Będę się uczył, więc jak to wygląda w środku. No i jest. Siemandero, zobaczcie, co do mnie przyszło. Będę się uczył, więc jak to wygląda w środku, to każdy wie, ale żeby przybliżyć Wam, także tak to wygląda. Będziemy się uczyć nowego sprzętu. Zobaczymy, jak to wypadnie, także oglądajcie. Zobaczymy, jak się będzie sprawował dzisiaj testy, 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 jeszcze raz testy. Ostatnio była bardzo wysoka fala, zobaczcie sobie. Dzisiaj testuję jeszcze raz tą piankę, którą widzieliście na klifach, na Cornwalli. Także zobaczymy, jak się spisze, bo dzisiaj bardzo wieje. Także widzicie sami po fladze. No i co? Tutaj była, zobaczcie, jak ostatnio bardzo wysoko woda. Teraz jest z 15 metrów niżej, a nawet więcej. Tutaj aż dochodziła. Ostatnio były bardzo mocne fale. Zobaczymy, co wyrzuciło. Pewnie troszkę zabrało ze sobą moniaków, ale być może coś wywaliło starego, co leży i coś ciężkiego być może zalega gdzieś tam na dole. No zobaczymy, co wyskoczy. Także trzymajcie kciuki i zobaczymy. Do pierwszego strzału. Jest i pierwszy strzał. <laughs> 20 pi. Słuchajcie, muszę się wiele nauczyć na tym Equinoxie, bo naprawdę jest ciężko. Powiem, jest ciężko. Do tej pory oczywiście kapsel wpadł, jakaś tam zawleczka, ale zmorą jest właśnie to, co widziałem na Anfibio. Już to rozróżniałem, już nie kopałem zazwyczaj, w zależności od wielkości. Ale no, jeszcze na Equinoxie muszę się troszkę nauczyć, także troszkę śmieci, jeden moniaczek przeleżany. Dobra, także do następnej, hej! Łup, łup. Następne 20 pi. No i powoli sky surferzy chyba już się zbierają, bo to już ta pora, po 7. Dobra, okej, lecę dalej. Coś mamy znowu? A jest. No i kolejne 20 pi. Proszę bardzo. I gitara. Dobra, do następnego, hej. No i teraz taka znajdka wyszła. Odważnik pewnie do siatki albo coś takiego. Choć nie jest ciężki, nie jest wcale ołowiem. Ale taka znajdka, jakieś napisy.
Coś takiego. Dobra, hej, do następnego. Chyba krągłość. Podejmujemy. I mamy 50p. Pierwsze dzisiaj. Nominałem idziemy w górę. Same dwudziestki wyszły, teraz 50. Troszkę zajechana, ale jest. Moja. Słuchajcie, i tutaj znowu mam jakieś sygnały w miejscu, gdzie kiedyś trafiłem tutaj podobny depozyt i dźwięk jest na jedno, o jest, na jedną funtóweczkę. Zobaczcie. Jest funciuch! <laughs> Gitara! Pierwszy dzisiaj, także nominał w górę. Na tym możemy zostać, choć dwójka byłaby też super. Dobra, do następnego strzału. <laughs> Narka. I jest, podejmujemy pierwszego pikacza. Poniżej dyszki, czyli piątka. Teraz już wiem, jak bije. <laughs> Stałe 11. Właśnie się dziwiłem, co tak nisko bije. Dobra. Jest i piątka, także znamy ID, lecimy dalej. Do następnego strzału. Następny funcik, bądź dwa. A jest, zobaczcie. Jak byk. Funtóweczka. Mamy funtóweczkę. <laughs> Kolejna. Kurde, to miejsce tu mi przynosi szczęście normalnie. Więc ten depozyt kiedyś, który tutaj znalazłem, jest niedozbierany. Nice. Do następnego. Hej. By 5 pikaczy? Chyba 5 pikaczy. Zobaczmy. Jak byk, jedenastka, sztywno. Po ostatnim razie Aj, już wiemy, że to jest chyba 5. O tak, zobaczcie, o, jest rancik. Jest rancik. Podejmujemy. I mamy co? 5 pi. Nice. Kolejny strzał do kieszeni. Git, gitara. Słyszę konie biegnące. Ludzie tu naprawdę szaleją na tych koniach. <laughs> Zobaczcie. Tutaj, tam daleko, tutaj. No i sky surferzy, którzy uwielbiają to miejsce. Także ja też uwielbiam to miejsce, bo tutaj monetki wychodzą. Także git. Lecimy dalej. Kolejny funciuch. Brzmi. Nawet brzmi ciekawie. Dobra. Oszczędźmy buta. Coś mnie się tu zaświeciło, ale chyba nie. To będzie głębiej. Jak byk. Ślepy czy co? <laughs> Funciuch! Kolejny! Super! <laughs> Gitara! Jest. Lecimy dalej. Do następnego strzału. No i słuchajcie, znowu wyszedł taki ciężarek śmieszny. Podobny do tego, którego znalazłem na samym początku. Ale właśnie nie jest ołowiany. O dziwo. Aluminium? Cholera go wie. Ale takie znalezisko. <laughs> Dobra, do następnego, hej. Znajdka na oko. Ale nie zabieram. Bez przesady. <laughs> Takie buty. Ale fajna słomka. Lecę dalej. Motyla noga. To znaczy gołębia noga. <laughs> Obrączka. No i wpadło custa cigłe, czyli kijanka z ołowiu. <laughs> Kijanka z ołowiu wpadła, no tym razem. Myślałem, że funt, ale dobra, nie tym razem. <laughs> Także dobra, hej. Siemandero, witam Was na krótkim podsumowaniu. Tyle wpadło znajdek fajnych przez kilka godzin, tyle niefajnych. Kopię dużo więcej kapsli niż ANFIBIO. Tutaj widać dużo, dużo, dużo nauki przede mną jeszcze. Tak a propos, chyba wiem dlaczego tyle w Anglii zachorowań na koronawirusa. <laughs> Korona ekstra. No, także sporo, sporo nauki przede mną. Także tak to wygląda z wypadu kilkugodzinnego. Będę musiał się uczyć tego sprzętu, bo z ANFIBIO będę rezygnował. Także co, dzięki za oglądanie wielkie. Jak się Wam podobało, zostawcie jakieś pierdoły po sobie. No i słuchajcie, do następnego fajnego wypadu. To na razie, hej!